Kolejny dzień budowy kampera z autobusu i powiem Wam, przez ten tydzień sporo się pozmieniało. Od dwóch dni śpimy już z Leo w środku i serio klimat jest nie do podrobienia. A ten odcinek, uwaga, jest w stu procentach zmontowany z własnego prądu z paneli słonecznych, czyli off-grid pełną gębą. Zamontowałem też pierwsze smart gniazdka. System audio również powoli zaczyna tutaj funkcjonować, a kamper coraz bardziej przypomina prawdziwy dom. Dobra, więcej nie gadam i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. I sami zobaczcie, co udało mi się tutaj zbudować. Zacząłem od podpięcia magazynu energii do falownika, żeby mieć już w gniazdkach swój prąd. Obciąłem końcówkę nożykiem tapicerskim, założyłem końcówkę z oczkiem M osiem. Wstępnie zacisnąłem ją jedynym sensownym narzędziem, jakie posiadam do tego celu, a następnie przy pomocy młotka i śrubokręta płaskiego zrobiłem wgłębienia, które będą trzymać przewód na swoim miejscu i zapobiegną jego wysunięciu. Szybka próba tego połączenia, nic nawet nie drgnęło, a wkładałem to naprawdę dość sporo siły, więc owinąłem połączenie taśmą izolacyjną i zabrałem się za wpięcie przewodu do bezpiecznika. Wsadziłem przewody na swoje miejsca, następnie na to bezpiecznik, podkładki kontrujące i śruby. Całość dokręciłem kluczem, żeby zrobić to z wyczuciem, ale też wystarczająco mocno. Zamknąłem obudowę bezpiecznika i podpiąłem do plusa na akumulatorze. Następnie podobnie zrobiłem z minusem, tylko tutaj przewód idzie bezpośrednio do falownika, bez żadnego bezpiecznika po drodze. Później zabrałem się za spięcie instalacji dwadzieścia cztery wolty. Przewody dwadzieścia pięć milimetrów kwadrat, które zostały mi jeszcze z budowy domu, podłączyłem najpierw do przetwornicy step down czterdzieści osiem dwadzieścia cztery wolty, czterdzieści amper, skąd następnie przeprowadziłem przewody do skrzynki bezpiecznikowej dwadzieścia cztery wolty. Popodpinałem i podokręcałem przewodem plusowym i minusowym. Następnie zabrałem się za podłączenie obwodów, które są już przeprowadzone w ścianie. Tutaj nie miałem końcówki z oczkiem do tych przewodów, więc zarobiłem przewody w inny sposób. Najpierw dzieliłem przewody na trzy części, dwie z nich na śrubokręcie łamałem na pół w przeciwną stronę, następnie trzecią owijałem wokół tych dwóch i całość skręcałem jeszcze tym śrubokrętem. Na koniec owijałem to kilka razy taśmą izolacyjną, żeby jeszcze dodatkowo to wzmocnić i zaizolować. Tutaj również próbowałem się z tym siłować i nie udało się tego wyrwać. Patent podpatrzony z internetów. Podokręcałem tak zakończone przewody w odpowiednich miejscach i zabrałem się za wpięcie bezpieczników. Skrzynka ma niby wytrzymać czterdzieści amper prądu na oświetlenie, czyli na ten przewód cztery milimetry kwadrat, na oświetlenie u góry z dwóch stron plus coś tam jeszcze pewnie będzie, może regulacja zawieszenia. Tam piętnastka w sumie powinna wystarczyć.
Tu mamy same ładowarki u góry, tutaj. Jest pięć amper, czyli razy dwadzieścia cztery to około sto watów ładowarki powinny dawać łącznie. Myślę, że odpowiednie zabezpieczenie. To jest do Webasta. Myślę, że też dziesiątka będzie ok. I dziesiątka drugą stronę, gdzie będą też te ładowarki, około pięć amper, plus y, czujnik poziomu wody, y, piecyk gazowy do ogrzewania wody, ale to on będzie awaryjnie w zimie tylko używany, bo w lecie przypuszczam, że nawet nie będę potrzebował go odpalać. Włączone, bateria podłączona. Tutaj mamy ten włącznik cały. Odpalimy sobie B M S a, zobaczymy, co tam nam powie. Mamy pięćdziesiąt dwa przecinek trzy wolta, siedemdziesiąt osiem procent około. Tutaj na razie mamy prąd wyłączony na, na te przewody. Jak widzicie, nie świeci się. Włączymy i zaczęło się świecić. Teraz będzie ładować. dwudziestoczterowoltowa instalacja już jest spinana, podpięta. Idziemy teraz falownik podpinać, ale wcześniej oczywiście. I teraz na tych przewodach nie ma prądu. Ja idę odpalić baterię, a wy patrzcie, co tu się będzie działo. No i wygląda na to, że działa. Błąd dziewiętnaście. Wiem, musimy zmienić w ustawieniach kilka rzeczy. Na razie nie mamy przewodu komunikacyjnego do baterii, bo jest za krótki, będę musiał sobie przepuścić i zarobić dłuższy, więc wchodzimy w ustawienia i wchodzimy w piątą pozycję. Było L I dwa, dajemy L I B. Tak, i to ma być. I teraz, teraz będzie działać, czyli bez tak jakby protokołu komunikacyjnego. No i wszystko powinno blać. Idziemy zobaczyć, czy będą działać po włączeniu bezpieczników gniazdka. O, już widzę, że działają, bo piecyk się włączył, czyli można by było grzać. Ale ma być wyłączony. czternaście stopni pokazuje w środku. Tutaj mnie interesuje, jak będzie chodzić okap. Światełko chodzi. Już mamy swój prąd.
Drugi jeszcze znośny. Trzeci już trochę głośny. Możemy jeszcze Webasto podpiąć, bo też jeszcze go nie sprawdzałem na, na tej instalacji. Wiem, że tu już instalacja działa, więc można by było je wpiąć w zasadzie. Podpięte. Teraz chwila prawdy, czy będzie działać. Działa. Tu jeszcze nie sprawdzałem szczelności tego wylotu spalin, który montowałem, więc teraz przy okazji zobaczymy. Webasto odpalone, czujnik stoi. Jak będzie pipczał, to znaczy, że nie ma tutaj szczelności na wylocie spalin. No, można się... Działa wszystko. Chyba tak jak powinno. Tu jeszcze będę musiał ten falownik oczywiście skonfigurować. No, nie doczesnąłem. Tutaj mamy ustawienia. W ustawienia w tym falowniku wchodzimy przytrzymując ten przycisk. Mamy pierwsze ustawienie, tego co pamiętam dotyczyło trybu pracy. Jako pierwszy prąd bierze z sieci, czyli w tej chwili Solar and Battery Provide nie. To musimy ustawić, żeby z solarów brało prąd jako pierwszy. Jeżeli jest takie ustawienie, tak jest, S B U, czyli to musimy zmienić. S B U i potwierdzamy Enterem. Czyli jeżeli mamy za mało energii z solarów, to jest wspierany baterią. Utility to the loads only when battery voltage drops to eight or low, czyli to nie jest chyba dobry program, bo pasuje, żeby bateria była tak jakby na ostatnim miejscu. Najpierw solary, potem utility, jeżeli będziemy w trasie, a na końcu, żeby drenowało baterię. Dzięki temu będziemy oszczędzać baterię. Trzeba suby dać, a nie S B U. Jeszcze jeden niżej sub. I maximum charging current to jest ile najwięcej może ładować baterię, z jakim największym prądem, jeżeli dobrze kojarzę. I tutaj mam ustawione na osiemdziesiąt pięć amper, czyli zero przecinek trzy C w teorii dla tych, tego banku energii, który mam. Czyli taka wartość, która powinna być odpowiednia, żeby w miarę długo ten magazyn funkcjonował. Ustawienia falownika pokrótce przeklikane. Idziemy tutaj działać dalej w kamperze. Ciekawostka. Strasznie szybko panele ładują baterię. Dzisiaj cały dzień była pogoda taka nie bardzo, było pochmurnie i o godzinie jedenastej trzydzieści z siedemdziesięciu ośmiu procent, które były tutaj na baterii w nocy, zrobiło się dziewięćdziesiąt sześć, czyli dwadzieścia procent przez kilka godzin tak naprawdę i to pochmurne niebo, więc bardzo fajnie będzie działać ta instalacja fotowoltaiczna i dość szybko będzie nabijać baterię. Teraz już mamy sto procent, a tak naprawdę takiego słoneczka to mamy dopiero może półtorej godziny. Myślę, że prądu nie braknie. A przyniosłem sobie, żeby sprawdzić tutaj na tej półce, czy się zmieści głośnik, który będzie mi robił za audio domowe i Starlinka. Ja się obawiam, czy on się zmieści na półce i nie wiem, czy nie będę musiał robić nowej półki na niego, ale kawał sprzętu.
Żeby stał równo, bo póki co to wchodzi o tak jak widzicie. Brakuje mu dosłownie z dwóch centymetrów, żeby się tam zmieścić. No ale to wszystko przez to, że są skosy tutaj. Więc albo będzie stał tak, będzie lekko pod skosem, co w sumie <laughs> nie przeszkadza mi, a też, o, chyba będzie stał tak, nawet nie będę nic kombinował tutaj. Czyli można powiedzieć, że się mieści idealnie, tylko jest pod skosem, bo teraz nie ma szans, żeby wypadł dzięki temu. I tak mniej więcej to będzie wyglądać. Przez chwilę się obawiałem, że może się nie zmieścić tutaj, ale myślę, że wszystko będzie ok. No i jeszcze trochę miejsca na półce zostanie. Możliwe, że będę musiał jeszcze, kurde, przedłużacz jakiś zamontować, bo jak tu będę chciał jeszcze kiedyś w przyszłości rzutnik, który stąd obraz będzie rzucał sobie tam ładnie. I nie wiem, czy to się w ogóle uda, bo jak tak patrzę na te półki, to tu jak będzie rzutnik, możliwe, że będzie rzucał obraz nie na całą roletę. Rolety sobie kupię specjalnie do tego celu białe od strony wewnętrznej, całkowicie zaciemniające. Rolety termo to się nazywa, one mają taką jakby aluminiową powłokę od strony zewnętrznej, dzięki czemu częściowo odbijają temperaturę i w dni upalne będę po prostu zasłaniał rolety, jak mnie nie będzie w kamperze, bo po co ma się nagrzewać, a jak będę chciał sobie popatrzeć przez okno, no to wtedy rolety odsłaniam. W nocy to też ma drugi plus, bo cokolwiek by się nie świeciło w środku, no to na zewnątrz tego nie widać. Bardzo fajnie by było, gdybym to miał gdzieś tutaj, załóżmy, widoczne, to bym na bieżąco widział, co się dzieje z baterią, co się dzieje z fotowoltaiką i w razie jakichś problemów bym mógł tutaj reagować. Mógłbym na przykład też patrzeć na bieżąco, jakie jest obciążenie baterii i czy mogę sobie pozwolić, żeby podłączyć jeszcze kolejny odbiornik, bo oczywiście przy wielkości baterii i przy tym falowniku sześć przecinek dwa kilowatów to nie jest tak, że ja będę mógł cały czas wszystkiego na maksa używać, bo wystarczy, że włączę boiler elektryczny, włączę airfryera dwa kilowatowy, to już mamy cztery, klima niechby działała na wysokich obrotach, to też pewnie tysiąc dwieście i coś tam jeszcze bym włączył i te sześć przecinek dwa kilowatów spokojnie przekroczy. Tutaj muszę pilnować, żeby nie przekraczać, nie, nie mogę włączać na przykład jednocześnie pralki i airfryera, airfryera, bo pralka jak weźmie tysiąc osiemset, airfryer weźmie kolejne dwa i jeszcze włączyłbym czajnik elektryczny, pewnie tam grzałka w czajniku elektrycznym jest tysiąc, a muszę sobie kupić, bo no prądu będzie multum tutaj. Po co ja mam grzać gazem w lecie, jak wodę na herbatkę czy na kawę mogę sobie spokojnie prądem podgrzać. Instalację elektryczną poprowadzimy sobie do dwudziestooczterowoltowej instalacji, przewody. I tutaj będą dwa włączniki na światła zewnętrzne. Do dwieście trzydzieści muszę puścić do samej góry, przepuścić tędy i na tą stronę, bo tutaj będzie raz, że włącznik światła do salonu.
Zacząłem od przedłużenia przewodów, które idą z dachu. Połączyłem je na termokurczkach z cyną i klejem. Na koniec zawinąłem jeszcze dla pewności taśmą izolacyjną. Ścianę uzupełniłem X P S-em, a następnie dociąłem na wymiar kantówkę, która po pierwsze ma wzmocnić tą ściankę, a po drugie będzie miejscem, do którego postaram się później przymocować piec na pelet. Podokręcałem ją krętami pięć na sto, tak żeby porządnie trzymała się ściany. Tutaj w ścianie mamy poprowadzoną, więc y, można ścianę zamykać. Jeszcze tylko zapianuję te wszystkie przestrzenie takie jak tu. Tutaj. Y, tu chyba zostanie. Y, w każdym razie tak, zostawiam sobie o, na złączkach wago i w razie gdybym coś chciał upgrade'ować, odkręcam tylko jedną deskę boazerii, cztery wkręty, wyciągam ją i mogę sobie tutaj działać na tych. Tu drugą będę musiał odkręcić. Tu prawdopodobnie będę chciał w przyszłości podpiąć elektrozawory do poziomowania, jeżeli będę to w ogóle robił. No tutaj mam możliwość podpięcia czegoś jeszcze na dwieście trzydzieści. Gdybym chciał na tej ścianie zrobić jakieś gniazdko na przykład. Tak samo stąd mogę pociągnąć. Dzisiaj przyszły mi takie paczuszki z Chin, z AliExpress. Sterowniki do świateł inteligentne. Te wcześniejsze, które miałem w domu, których używałem, były znacznie większe. A to spokojnie się przypuszczam, że zmieści do puszki zwykłej. Mamy zainstalowany ten mały sterownik od oświetlenia, podpinany do włącznika światła i to działa na tej zasadzie, że mogę sobie włączać i wyłączać zarówno tym, jak i tym przyciskiem. Poza domem mogę sterować przewodowo oświetleniem, a w domu mogę sobie, jak mi będzie wygodniej, podejść i włączyć czy wyłączyć światło. No i tak, muzyczka już leci na własnym prądzie N C S, więc mogę Wam puścić z głośniczka. Dość mocno potrafi. Szyby się może nie trzęsą, ale jest całkiem spoko. Telefonem sobie steruję. Zrobiłem ścianę prawie tą całą, tylko muszę jeszcze położyć boazerię, ale zanim boazeria, boazeria się pewnie zacznie gdzieś odtąd. Tu będzie szafeczka, zabudowa na rekuperację, więc jutro rekuperacja. Tutaj przewód już jest wypuszczony zasilający. Światło mamy, tutaj mamy buzer też. Tylko on jest trochę taki, nie wiem, do środka spoko, ale nie wiem, czy na zewnątrz bym czegoś mocniejszego nie chciał. Już Wam pokażę, o co chodzi. Tu jest na smart włączniku na razie.
Niby sto dwadzieścia decybeli. Dość głośno, a do tego pies jeszcze właśnie ciekawe, jak Leo będzie reagował. Kolejna sprawa, na zewnątrz mamy już podpięte światło, tutaj na pstryczku, podłączone do włącznika. Jest też miejsce i podpięte na drugi włącznik, czyli tutaj z drugiej strony autobusu. Tylko jeszcze nie mamy podpiętych lamp, więc muszę się zaopatrzyć w takie lampy. Tam światło i rekuperacja jest na bezpieczniku. Rekuperację zostawiam, bo jestem ciekawy, ile przez noc zużyję. Tak jak widzicie teraz, na przykład chodzi rekuperacja, chodzą światła w całym kamperze i zużycie prądu jest siedemdziesiąt siedem watów. Mamy piętnaście kilowatogodzin. dwudziesta druga. Instalacje rozprowadzone. Teraz tylko podociągać w niektórych miejscach, tam gdzie brakuje. Tutaj jeszcze nie wiem, czy gniazdka nie zrobię przypadkiem, żeby w szoferce było jedno gniazdko chociaż. Zaraz nad tą półką pewnie. Może to by był dobry pomysł i do niego też bym się wpiął rekuperacją. Tu będzie stał ta przetwornica z Vevora i przewodem na dół będzie do akumulatora podpięty. Tamtym gniazdkiem prawdopodobnie właśnie, na którym był buzer podpięty, będę sobie sterował w jakiś sposób, że po piętnastu minutach, odkąd autobus się będzie przemieszczał, będzie się włączać to gniazdko. Jak będzie w stanie włączonym, no to będzie przesyłać prąd jako sieć do falownika. Taki przynajmniej jest plan, zobaczymy, czy to będzie działać w taki sposób, jak myślę. Wiem, że będą duże straty, konwersja dwieście dwadzieścia cztery na dwieście trzydzieści, potem dwieście trzydzieści na czterdzieści osiem, że będą straty i że może z sześćdziesiąt procent prądu wyciągnę z tego tak rzeczywiście, ale to jest jako dodatkowe źródło ładowania tak naprawdę. Może w jakieś tam pochmurne dni troszeczkę to podratuje bilans energetyczny tego kampera, ale myślę, że nie będzie raczej takiej potrzeby, albo będzie to sporadycznie. Tu gniazdka wszystkie już się świecą z tej strony, z tej strony jeszcze nie podpiąłem, bo jeszcze tam pod spodem nie przepuściłem instalacji. Pasowałoby tu jedno gniazdko, bo myślałem, żeby tutaj sobie czajniki dać i zawsze by troszkę się rozłożyły lepiej te obciążenia, niż jak wszystko będzie tutaj. Lecę do domu, a my widzimy się jutro, robimy rekuperację tutaj. Rekuperację będę już na noc zostawiał, żeby zobaczyć, ile prądu zeżrę. Dzień dobry, w kolejnym dniu. W sypialni jestem. Całą noc chodziła tutaj rekuperacja. Powiem Wam, że jest zauważalna różnica, jeśli chodzi o powietrze tutaj, a powietrze tam. Tutaj jest dużo bardziej komfortowo. Myślę, że to jest kwestia też tego, że jest lepiej zaizolowana sypialnia i ta część akurat tył autobusu. Tutaj mamy znacznie więcej okien, więc więcej ciepła tutaj wchodzi. O godzinie ósmej trzydzieści wyszliśmy z Leo na spacer i bateria była już w stu procentach naładowana. Wczoraj wieczorem, jak wychodziliśmy, było dziewięćdziesiąt dziewięć procent. O dwudziestej drugiej przez noc tam pewnie do dziewięćdziesięciu ośmiu może się rozładowało przez chodzący w rekuperator. On dwadzieścia siedem watów bierze. Teraz pokazuje power zero watów.
Z tego względu, że ani nie jest ładowany bank energii, bo jest w pełni naładowany, ani nie jest rozładowywany. Fotowoltaika na bieżąco produkuje tyle prądu, ile zużywa. Tu możemy jeszcze troszkę zrobić przewiew. Dzięki temu, że włączę ten wentylator, powietrze troszkę ruszy tutaj z przodu kampera i będzie bardziej świeże, bo jest duszno, czuć zaduch tutaj. Jeszcze mogę piecyk dać na miejsce. Cyk, pyk, fuch. Czy jakoś tak. Tego nie będziemy używać. To będziemy używać. I to będziemy używać. To jest instrukcja obsługi. Ktoś tam pytał, B S K Zephyr. Tak jak mówiłem, sześćdziesiąt metrów sześciennych na godzinę i night mode to jest piętnaście, czyli dlatego pracuję cichutko, bo pracuję z bardzo małą wydajnością. Nie wiem, ile mi jest potrzebne, ale jest wzornik do wycięcia. Kluczyk, nie wiem. Tutaj ustawiamy sobie, w jakim trybie ma pracować, bo jest master slave taki tryb, że załóżmy ta rekuperacja jest niewolnikiem, pracownikiem. Tamtą dajemy jako master i zarządzając tamtą, one się synchronizują ze sobą, czyli jeżeli tamta załóżmy nawiewa powietrze, to ta wyciąga i na odwrót zmieniają te tryby. Ale one będą pracować obie chyba niezależnie. No zastanawiam się, dlaczego jest prąd tutaj na obwodach. Prąd niby nie, urządzenia nie działają, ale prąd jest. A kiedyś też mnie tak kopnęło. Wyłączyłem bezpiecznik, kurde, i myślałem, że wszystko jest porozłączane. Robiłem sobie światło przy domu, na drabinie, światło zewnętrzne, halogena podłączałem i <laughs> chciałem sobie przytrzymać przewód zębami, bo mi brakowało rąk do trzymania narzędzi i też mnie popieściło trochę. Poparzyło mi język swoją drogą. Taka ciekawa historia. Na razie na sucho spróbujemy go odpalić. Z daleka wygląda, że jest równo, z daleka wygląda, że nawet Leo nie będzie za bardzo przeszkadzać, nawet jeżeli się otworzy ta klapka. Tutaj mamy złącze z wtykiem, uniesienie klapy i w taki sposób się montuje. Jeszcze mamy pilocik i tym pilocikiem po wyciągnięciu tutaj jest takie zabezpieczenie.
Od baterii wyciągamy i to powinno działać. Chcę sprawdzić, jak z dobrym przepływem prawidłowym, jak mocno to nawiewa. Ok. No dupy nie urywa, sześćdziesiąt metrów na godzinę to nie jest jakoś bardzo dużo. Niech sobie pracuje, a my idziemy sprawdzić tam od razu, czy to mniej więcej tak samo będzie hulało. Nie, niby to samo, ale ten się jakoś strasznie szybko z tego trzeciego biegu wyłącza. I nie wiem, czy on po prostu za bardzo się nie męczy przez te rury, które tam są tak poustawiane dziwnie. Aplikację będę musiał odpalić, połączyć je z aplikacją, tam może się więcej dowiem rzeczy. A my idziemy zrobić kolejną robotę, bo ten przewód od kamery cofania jest taki na styk. Nie mam jak go fajnie puścić, więc plan jest taki, że do paneli wewnętrzną krawędzią poprzyklejam właśnie na tym kleju do bocznej krawędzi panela. Robię coś takiego, podklejam taśmą, łapię w dwóch miejscach, daję trochę tego kleju poliuretanowego, on jak zasnie powinien to trzymać w miarę sztywno z panelami. Muszę stawać tylko tu, gdzie są łączenia, gdzie są te klemy montażowe, więc tylko tutaj będę stawiał nogi i co kawałeczek się będę przesuwał do przodu. Aż dojdziemy do końca z tym przewodem i wtedy się wezmę za tą skrzynkę. A że nie było to łatwe zadanie, wymagało dużo ostrożności i sporo pracy mięśni głębokich odpowiedzialnych za równowagę, to dość się zmęczyłem. Rozprostowałem nogi i zabrałem się dalej do pracy. Tutaj musiałem porozpinać te przewody, żeby wsadzić je do tej skrzynki. Pozaznaczałem je sobie, bo tu było dość dużo tych przewodów, różnie pospinane w dwóch kolorach, do trzech kresek, od jednej do trzech czerwone i od jednej do trzech czarne. Dzięki temu po przerzuceniu tutaj przez tą skrzynkę teraz wiem, jak co mam pospinać. Proszę Państwa, godzina dwudziesta pierwsza. Ja już to, co chciałem na dzisiaj zrobić, zrobiłem. Tutaj wstępnie popodłączałem sobie wszystko. Jest podpięta rekuperacja, jest podpięte światło, jest podpięty włącznik, nawet jest podpięty smart włącznik. Posprzątam trochę, wnoszę materac. Nawet chyba wniosę dzisiaj biurko, bo czuję, że mam takiego powera do zmian.
Na styk. Wysoko trochę. Na równo praktycznie z oknem. Nic, idę po prześcieradło. Męska różowa pościel. Pyk. No będę zjeżdżał, lipa trochę. Autobus krzywo stoi, dlatego, ale nie spodziewałem się, że aż tak będę jechał. Nic, będę blokował nogami kółka. Zapomniany mostek termiczny. Spoko gościu. Dużo osób mam z budowy domu jeszcze na kanale. Jak oglądacie dalej, to tu jest gościu, od którego wydaje mi się, że można się uczyć budowy. Ja pokazywałem tylko, jak, jak to robiłem u siebie, bo popełniłem mnóstwo błędów. Mój kanał miał na celu bardziej inspirować, a tutaj myślę, że gościu może nauczać, bo chyba ma bardzo dużą wiedzę. Fotelem podczas jazdy prosty bajer. Podnoszę go na maksa i on sobie wjeżdża pod biureczko. Będzie się blokował na tych poduszkach. Pada tutaj ogólnie i myślałem, że strasznie będzie słychać, ale przez to, że mam panele fotowoltaiczne na dachu, to nie wali w, tak w blachę i nie, nie dudni, tylko po prostu panele tłumią te dudnienie deszczu, więc <laughs> zarąbiście. Nie spodziewałem się, że to tak będzie działać, a taki świetny feature z paneli fotowoltaicznych. Naprawdę, nic praktycznie nie słychać deszczu. Więcej szyb mam, tak jak tutaj są szyby i jest wyjście na zewnątrz, to dopiero z zewnątrz słychać deszcz. I tak, proszę Państwa, już jesteśmy z Leo ubrani w piżamki. Leo już prawie gotowy do spania. Tak to wygląda na razie. Na razie Leo będzie spał tutaj, później będzie spał w salonie przy fotelach. Tutaj rzuciłem monitor, ja go będę musiał zabezpieczać na czas drogi na pewno. Tutaj jakaś gumka będzie to trzymać, żeby nie latał. I co, jeszcze parapet zostaje, mam półki na książki, aż tyle książek nie będę miał, żeby na tych dwóch trzymać. Tam może kwiatka bym jakiegoś zmieścił dużego, żeby więcej tlenu tutaj było. Ciekawe, jak będzie spał pierwszą noc, Leo. Jak będziesz spał pierwszą noc? Będziesz spał, czy będziesz szczekał? Będziesz szczekał? W takich warunkach będę sobie montował dla Was filmy pewnie wieczorami albo w nocy. Ja dzisiaj sobie odpalę jeszcze odcinek serialu może jakiegoś. Idę spać. Leo, idziesz na podwórko? Będziesz jeść kostkę? Baterii sto procent bez zmian. Ciepło w kamperze. Tam webasto grzeje. Przywiozłem paliwo, za chwilę doładujemy. A Leo dostaje kostkę od Sebastiana. A nie pojechałem do sklepu mięsnego, żeby kupić takiego gnata. Świnka wam macha. A dam mu na zewnątrz, żeby mi nie nasyfił na podłodze. Tak?
Leo, dziękuję za kostkę, a my widzimy się w kolejnym filmie, do którego przejdziesz klikając w okienko po prawej, gdy będzie już dostępny. Cześć!